Ród góroli Szczawnickich. Jan Majerczak. Kiedy Pan Bóg stworzył ton piykny świat z nicego, chcioł nia ludzi podzielić. Dać kożdomu, zeby miał coś i swojego. Zeby kozdy kochoł swoje piykne strony i zeby uprawiał syrokie zagony. Zaprzōng kōnie w drabiniasty wōz, nabroł pełno ludzi i po świecie wiōz. Jechoł se daleko, bo mioł mocne kōnie. Ôstawoł, gdzie wtory chcioł, na piykno zagonie. Wsōndy było rōwno, piyknie, urodzajnie. Jas tu jedyn sepnōł: Fto ze mnōm ôstanie? Ôstajmy w tych stronach. Pan Bóg niy zmiarkuje, wtorego z pomiędzy nas na wozie brakuje. Jak tyz poseptali, tak poôstawali. Bedomy bez kōńca w taki świat jechali. Pan Bóg sie uśmiechnōł i pojechoł dali. Wsōndy wam źle bedzie, boście przemōndrzali. Zol mu sie zrobiło, ze go niy słuchali i ze do ôstatka przi mionie ôstali. Ôbeźroł sie zasio, gorstka mu ôstała. Drewnianego wozu mocno sie trzamała. Drabiniak chybotoł, bo jechali w gōry, co siōngały wysoko, jazdze pōnad chmury. Pola kamieniste i skały wysokie, a dolino leco urwiste potoki. Pan Bóg, Pan Bóg wōz zatrzamoł, poźroł na ugory i zapytoł, co ś nią byli. Ôstołby tu wtory? Wola twoja, wielki Boże, wszyscy ôstōnymy. Jano być no ôjco, piyknie cie pytōmy. Pōn Bóg jo powiedzioł: Rod bych wos posłuchać, ze sie niy boicie ôstać tu w tych skałach. I zeście cało drogo Boga sie trzamali, to sie zwać bedziecie twardy rōd góroli. Ô was sie rozniesie hymn po cało świecie, bo takiego miejsca nigdzie nie znajdziecie. Będziecie bogaci w stroje i w urodo. Tu znajdziecie źródła ze zdrowotno wodo. Ci, co zuciekali, to niy na sa brać. Syćkiego jo bedzie mało i do was sie bedo pchać.
Górale przed Bogiem opadli na kolana, a Pōn Bōg nad niomi wyciōngnōł ramiōna. I stoł sie cud wielki. Lasy zasumiały, urwiste potoki swojo drogo znały. Na łysych urwiskach zakwitły kwiotecki, na zielōnych łōnkach pasły sie ôwiecki. Nagie skalice jakby przegodały i w rajsko urodo sie przyôdziewały. Na tōn piykny widok górali zaćmiło. Cy to syćko, co tu widać, to by nase było? A na dowōd tego, ze przi wos ôstajo, to na tyj gōrze świōnty znak postawio. W to znaku ludzi przyjdzie ôdkupiōnie, a dla wase cioskie dole bydzie pociesonie. Pōnu Bogu trza za to piyknie dziynkować, za telo cudności stopy mu całować. Nigdzie go niy widać, patrzo za nio wkoło. Wselakie ptactwo śpiywo naôkoło. Skołotane gowy podnieśli wzwyż, jeno na bryjarce został jo zelazny krzyż. Wkoło i miōndzy gōrami zyje sie wesoło. Sumiejo potoki, górale śpiywajo, bo to swojo świōnto ziōmia nad zycie do śmierci kochajo.